Tomasz Wojciech Antoniuk kandyduje z listy Platformy Obywatelskiej do Sejmiku Województwa Lubelskiego z miejsca ósmego. Widzimy, że rolnictwo i służba zdrowia nie spełniają oczekiwań, a samorząd szczebla wojewódzkiego nie wychodzi naprzeciw problemom, z którymi borykają się nasi mieszkańcy Lubelszczyzny. Ewidentnym przykładem tego jest protest rolników w Hrubieszowie i na przejściach granicznych. Dlatego niezwłoczne jest podjęcie następujących działań. Wprowadzenie kaucji na wjeżdżające do Polski korytarzem drogowym i kolejowym zboże do portu lub granic krajów trzecich, wprowadzenie pięćdziesięcioprocentowego cła na zboża tak zwane techniczne, wprowadzenie wymogu informowania na specjalnie utworzonej stronie Ministerstwa Rolnictwa, kto jest końcowym odbiorcą docelowym i przetwórcą zboża, zawieszenie na najbliższy okres wdrażania tak zwanego Zielonego Ładu ze wszystkimi jego konsekwencjami celem wyrównania szans i konkurencyjności polskiego rolnictwa w zderzeniu z towarami z Ukrainy, wprowadzenie ceł i wzmożenia kontroli weterynaryjnych na produkty drobiowe, które płyną na teren Polski w ilości niespotykanej w historii, podjęcie konkretnych kroków w celu rozbudowy bazy silosowo-magazynowej, o co od kilku lat zabiega Izba Zbożowo-Paszowa, a także gruntownej rozbudowy istniejącego lub budowy nowego agroportu z prawdziwego zdarzenia, o co powinno skutecznie zdjąć płody rolne z rynku i doprowadzić do ustabilizowania się ich cen na akceptowalnym przez polskich producentów poziomie. Jednym słowem, tranzyt płodów rolnych z Ukrainy nie może odbywać się bez szczegółowego wglądu przez polskie państwo, które posiada specjalistyczne agendy powołane do tego rodzaju nadzoru. Mimo tego poprzedni rząd PiS i partii współrządzących całkowicie odpuścił sprawę importu zbóż, owoców miękkich i wielu innych artykułów. Dlatego oligarchowie ukraińscy zacierają ręce i śmieją się z Polski, która troszczy się bardziej o nich niż o swoich mieszkańców. Nikt w Polsce na tym nie korzysta, ani polski konsument, ani rolnik. W niedługim czasie nasze rolnictwo, rodziny rolników i konsumenci nie będą spożywać naszych zdrowych produktów rolnych, które odpowiadają wszystkim standardom Unii Europejskiej. Niestety produkty ukraińskie nie są badane pod kątem zawartości niedozwolonych środków chemicznych, szkodliwych dla naszego zdrowia.
Tak dalej nie może być. Czas skończyć z krótkowzroczną polityką rolną i źle rozumianym pomocnictwie dla Ukrainy. Jesteśmy za wspieraniem państwa ukraińskiego na drodze do zwycięstwa nad bezwzględnym rosyjskim agresorem, ale nie kosztem polskiego rolnika. Jesteśmy przekonani, że każdy odpowiedzialny samorządowiec ma obowiązek bronić naszego rolnictwa i nas przed destabilizacją rynku i walczyć o bezpieczeństwo Polski. Na ścianie wschodniej Polski, a szczególnie w Hrubieszowie, Tomaszowie, Biłgoraju i Zamościu widocznym problemem jest brak miejsc pracy i inwestorów, którzy mogliby je tworzyć. Problemem jest także niewystarczająca ilość rodzących się dzieci, emigracja zarobkowa do różnych krajów Europy. Problemem jest także brak wsparcia ze strony samorządu województwa dla seniorów i osób niepełnosprawnych. Problemem jest niewystarczająca ilość dróg i połączeń komunikacyjnych z pozostałą częścią Polski. Widoczne jest też zapóźnienie inwestycyjne Lubelszczyzny ze szczególnym uwzględnieniem powiatu hrubieszowskiego, biłgorajskiego, tomaszowskiego i zamojskiego. Problemem jest niski poziom świadczonych usług medycznych i podupadająca służba zdrowia. Okręg piąty, z którego mam zaszczyt ubiegać się o mandat radnego Sejmiku Wojewódzkiego, to okręg, który od kilku kadencji nie ma swojego przedstawiciela w Sejmiku Województwa Lubelskiego. Dlatego proszę o mandat zaufania i głos na moją osobę.